Cześć, z tej strony Kuba. Dzisiaj sobie zrobimy mały test. Spróbujemy ściągnąć ze starych kart yy, graficznych tą białą pastę termoprzewodzącą. Mam tu takiego GeForce'a cztery. O, przeglądałem sobie już te karty wszystkie. GeForce cztery M X cztery tysiące czterysta, osiem razy sześćdziesiąt cztery megabajty e, pamięci RAM. I powiem Wam, ta pasta jest ok, jest płynna, w bardzo fajnym stanie. Ściągnę sobie ile się da z tej pasty. Ile, ile się da tej pasty z tego rdzenia. <clears throat> E, przesmaruję I H S procesora tego mojego i dziewięć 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 dziewięćset dziewięć, Boże, dziesięć tysięcy dziewięćset K F i zobaczymy, jak taka pasta radzi sobie w dzisiejszych czasach z nowoczesnym procesorem. Czy będzie lepsza, gorsza, a może taka sama. E, ja sobie to ściągałem, ściągałem za pośrednictwem takiej szpatułki. Jeszcze sobie tutaj tę resztkę do, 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 pościągam i z schłodzenia, bo powiem szczerze, na, na tej karcie ta pasta jest najlepsza. Dobra. E, ściągam kompa, znaczy rozbieram kompa, ściągam chłodzenie i widzimy się za chwileczkę. Dobra, mamy rozebrane i tak wygląda ten Honeywell. Powiem Wam, że jest taki, teraz jest taki twardszy, on się troszeczkę rozpłynął i ma konsystencję takiej stwardniałej pasty termoprzewodzącej. Dobra, ja to wszystko czyszczę. Nałożę nową pastę, tą białą i widzimy się za chwilę. Dobra, udało się wyczyścić tego Honeywella. Powiem Wam, że e, czyści się to naprawdę źle. E, to ma konsystencję... Ta pasta, ona podczas pracy podejrzewam, że ona się robi ciekła i robi się taka mięciutka. Cieplu, y, ciekła jak po prostu jak, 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 no taka bardziej wodnista. Bo teraz jak komputer był y, już wychłodzony, to była twarda jak stara pasta. O mniej więcej, o tu możecie zobaczyć. O. O, widzicie? Jest taka dość, dość twarda, bardzo źle się to czyści. Dobra, nakładam białą pastę ze starej karty graficznej i zobaczymy, co się będzie działo. Powiem Wam, że o dziwo udało się pokryć całego I H S-a tą pastą, tą pastą ze starej karty. Nawet jeszcze, jeszcze troszeczkę zostało. Ona ma konsystencję, już Wam pokażę. O, troszkę na palca wezmę. O, nie wiem, czy to widać. O, nie widać. O, teraz jest miękka i, i bardzo, bardzo taka lepka. Dobra. Składam, składam wszystko, cały komputer. Eee, składam go, podłączam i widzimy się za chwileczkę w systemie. Puścimy Cinebencha, zobaczymy, co się będzie działo. Dobra, jesteśmy. Komputer jest włączony, działa sobie. Spójrzcie, temperatury w systemie trzydzieści dwa, trzydzieści cztery, trzydzieści dwa, Tak, powiem Wam, ciekawe to jest. <laughs> Zobaczymy, co będzie po, po Cinebenchu. Dobra, puszczam runa, a, a my widzimy się może za sekundkę. Dobra, jesteśmy po runie. W Cinebenchu wykręciliśmy sześć tysięcy czterysta czterdzieści cztery punkty, czyli troszeczkę mniej niż, niż na Honeywellu. I teraz temperatury. Zobaczcie, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt sześć, na tych dwóch ostatnich rdzeniach dziewięćdziesiąt dwa i osiemdziesiąt dziewięć. Tutaj widzę, że po sto stopni wyłapało, ale te temperatury dość spadły nisko. Wiecie co? <clears throat> Jestem zaskoczony, bo nie spodziewałem się, że to będzie, że te temperatury będą takie niskie, nie? Myślałem, że to będzie troszeczkę więcej. Jak na, nie wiem, ten GeForce, gdzie go mam? Tu mam tego GeForce'a, z którego <clears throat> zbierałem pastę. O, to jest ten. To jest karta z, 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 wam powiem, jeżeli tu będzie, pewnie z dziewięćdziesiątego dziewiątego albo dwutysięcznego roku, gdzieś w tym przedziale. Jak na dwudziestopięcioletnią pastę termoprzewodzącą, to powiem wam, radzi sobie zaskakująco nieźle. W spoczynku trzydzieści pięć stopni. Zrobimy tak. E, tutaj mój komputerek. O. Ja sobie tą pastę zostawię. Ona będzie na I H S-ie przez cały następny tydzień. Będę ją użytkował, będę sobie na niej grał. Mam kilka filmów do wyrenderowania w DaVinci, więc e, zobaczymy, jak to będzie się sprawowało i jak to będzie działać po, po takim dłuższym wygrzaniu. Czekajcie, ja sobie, to, ja sobie jeszcze zrobię jednego runa i widzimy się za sekundkę i zobaczymy, jakie będą temperatury. Dobra, jestem z powrotem. E, zrobiłem sobie jeszcze jednego runa. Temperatury wprawdzie na niektórych rdzeniach, ale to wiecie co, nie było tak, e, że one dobiły do stu stopni na rdzeniu, tutaj na tym e, woluminie, wolum, dobiły do stu stopni i, i, i tyle. I było sto stopni i tak trzymało. One dobiły do stu stopni, zaraz spadało na dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt trzy stopnie. I powiem Wam szczerze, ta pasta radzi sobie naprawdę spoko, jak na dwudziestopięcioletnią pastę termoprzewodzącą, która przeleżała w karcie graficznej tyle lat, no to wow, <laughs> to działa i to naprawdę działa. Wiecie co, ja Wam pokażę jeszcze, yy, puszczę runa jeszcze raz i pod sam koniec już po którymś tam przelocie pokażę Wam, yy, pokażę Wam, jak te temperatury tutaj się zachowują, nie? No to widzimy się za sekundkę. Dobra, jest Cinebench, widzicie, temperatury rosną, osiągają te sto stopni, skok, ale zaraz jest spadek, dziewięćdziesiąt osiem, znowu jest skok na sto i znowu spadek. Temperatury nie trzymają się cały czas na tych stu stopniach. Zaraz wentylatory od, yy, od mojego Arctisa się rozkręcą. Nie wiem, czy to słychać.
Rozkręcają się już coraz, coraz szybciej. I te temperatury, wiecie co, tak kurczę, tak skaczą. Dziwnie to się zachowuje, ale jednak zaraz zbija te temperatury pompa. Jest dziewięćdziesiąt, widzicie, na niektórych rdzeniach jest dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt siedem, tutaj na tym ostatnim dziewiątym jest osiemdziesiąt dziewięć. I powiem wam, że jest to zaskaku-, zasko-, zasko-, jestem zaskoczony, naprawdę zaskoczony i to tak pozytywnie. Temperatury zaraz spadają. Mamy teraz po takim lekkim wygrzaniu trzydzieści dziewięć, czterdzieści. Na pewno lepiej się zachowuje niż Honeywell, choć te wyższe temperatury później no jednak dobijają do tej setki, tylko trzeba pamiętać też, że to jest syntetyk. To jest benchmark syntetyczny. Czekajcie, ja sobie, e, wyłączę to, wyłączę sobie, e, wyłączę sobie Cinebencha i włączymy Dziedzictwo Hogwartu i zobaczymy, jak temperatury zachowują się tam w miejscu, w miejscu jakimś tam procesorowym. Spróbuję coś znaleźć. To widzimy się za chwileczkę. Dobra, e, jesteśmy w Dziedzictwie Hogwartu i sobie tutaj troszeczkę pobiegamy. Zobaczymy. Ja już sobie tutaj już biegam, e, jakieś dziesięć minut, więc zobaczymy, jak te temperatury, y, się mają. Sorry, że tutaj nie mam po lewej stronie M S I Afterburnera, ale po prostu nie chciałem się tego ustawiać. Następnym razem się poprawię. Jak będziemy jakieś gry testować, to ustawię M S I Afterburnera i będziemy sobie ten, będziemy korzystać z, właśnie z tego. Dobra, tu sobie coś latamy. Jakieś czary mamy? Revelio, ok. Protego, dobra. Coś jeszcze tutaj. Leviosa. Lumos Max, Lumos, a bez Maxima. Dobra, coś sobie tutaj porobimy. Pobiegamy. Myślę, że piętnaście minut będzie jak najbardziej wystarczające, żeby ten nasz procesor troszeczkę się popocił. I zobaczymy, jak to wygląda. Gra lata w dwa K. Jest to GeForce G T X dziesięć osiemdziesiąt Ti w wydaniu A M P Extreme Core Edition od Zotaca. Bardzo fajne wydanie, bardzo mocna karta, chyba najmocniejsza, jaka wtedy była dostępna. I powiem Wam, do tej pory na niej sobie latam i jest ok. Widzicie, jak widzicie, tekstur nie doczytuję. Działa to naprawdę fajnie i płynnie. Yy, myślę, że to już ponad sześćdziesiąt klatek jest na luzie. No, powiem Wam, GeForce daje radę. Jednak te karty starzeją się, yy, lepiej, jak mają więcej V RAM-u, bo dziesięć osiemdziesiąt Ti miała jedenaście giga V RAM-u. A z tego, co kiedyś patrzyłem, tutaj jest alokowane około dziesięciu, dziewięciu, dziesięciu. No i widzicie, fajnie to wygląda. Gra działa płynnie, bez żadnych zacięć, bez sto-, staterów, bez niczego, więc, yy, pasta na procesorze też daje radę. Dobra.
Pobiegaliśmy sobie już około piętnaście minut, może trochę więcej. Ja grę wyłączam i wejdziemy sobie do H W, H W Info i zobaczymy, jak tam te temperatury się mają. Widzimy się za chwilę. Dobra, jesteśmy w H W Monitor. No i tak jak widzicie, no jednak kurczę, te temperatury dobijają do stu stopni. dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt cztery, sto, dziewięćdziesiąt siedem. Jednak te sto stopni, te sto stopni jest. Ja jeszcze spróbuję pozamykać całą tą budowę, żeby tutaj airflow był dobry i, i zobaczymy, jak to będzie się miało po całym tygodniu użytkowania, użytkowania tej, tej pasty na, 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 na tym nowym procesorze. Dobra, no to nic. Dzisiaj dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.